No to co, panowie? Kolonia dwa tysiące dwadzieścia dwa, czas zacząć.
Brost, brost.
No to co, kochani, witamy Was na naszym stoisku na Eisenwarenmesse Köln. Köln, Deutschland.
Je, jest gorąco, jest gorąco, jest masa klientów.
Kolonii, w kolonii, w kolonii.
Warto przypomnieć e, dla osób, które po raz pierwszy słyszą nazwę Eisenwarenmesse.
Czekaj, kochani.
O, które, pie które pierwszy raz słyszą nazwę Eisenwarenmesse.
Miałeś paproszka.
Wielu twierdzi, że jest to największa impreza targowa na świecie dotycząca narzędzi e, i akcesoriów, wszystkiego dookoła. O tyle szczególna, że odbywa się co dwa lata, ale teraz...
Teraz odbyła się po czterech latach, ponieważ dwa lata temu, pamiętasz, Piotr?
Był COVID, nasz samochód już tutaj przyjechał, w ostatniej chwili targi zostały e, odwołane, no i trzeba było z całym bajzlem wracać do Polski.
Tak. Wyszedł dyrektor targów z burmistrzem, przyszli na tą imprezę i powiedzieli stop, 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 halt, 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 keine Messe, keine Messe, keine
Entschuldigung, Entschuldigung.
Słuchajcie, słuchajcie, to było straszne dla wszystkich maniaków narzędzi, ale dało wyjątkowy okres, cztery lata, jak, jak olimpiada, jak olimpiada,
Messe, COVID, COVID.
No.
jak Mistrzostwa Świata. E, okazuje się
I tak, i każdy z, każdy z producentów musiał przygotować olimpijską wręcz formę.
Myśmy nawet, słuchajcie, kochani, poćwiczyli sobie parę tych w strzelaniu.
w strzelaniu.
To strzelmy coś.
Słuchajcie, e, strzelamy. Natomiast ważne jest to, że jak na dłoni widać, już po oglądnięciu też stoisk konkurencji, kto wykonał świetną robotę i jak stawka się przytasowała. I gdzie jest qbrick w tym wszystkim.
Generalnie widać tendencję do tego, że wszyscy idą w modularne rozwiązania mobilne, ale dla wielu połączenie skrzynek ze sobą to już mistrzostwo świata i oni już myślą, że już wiecie co, tak nastawiają klatę do orderów, ale nagle tych orderów nie ma, no bo w Qbricku co zrobiliśmy, Piotr?
Mobilne.
Przez te
A, mamy...
Jak zwykle uciekliśmy do przodu.
cztery lata?
<laughs>
<laughs> Proszę Państwa, wypijmy za to.
Wypijmy za to, ale cichutko.
Słuchajcie, mobilność i modularność to był, to było hasło przewodnie wcześniejszych edycji, tak? Już wszyscy wiedzą, że chcą mieć skrzynki, które się ze sobą łączą, są systemowe i że chcą jechać nimi na kółkach, bo szanują swój kręgosłup, tak? I wydawało się, że już nic więcej nie można wymyślić, ale to nie w naszym wypadku, tak?
Ale da się, ale da się. Mamy kustomizację, czyli indywidualizację aranżacji skrzynek, w sensie jakiegoś dodatkowego asortymentu, które możemy...
Słuchajcie,
Ale to poczekajcie, może zróbmy tak, słuchajcie, my jesteśmy na targach, są nasi klienci, są inni wystawcy, inni producenci.
Handlowcy, wszyscy nas tu odwiedzają, a wy siedzicie przed komputerami, przed telewizorami i was tu nie ma.
Jak trąby wołowe, jak trąby wołowe.
I was, i was... To może umówmy się tak, że my was teraz oprowadzimy, tak?
Oprowadzimy.
Zapraszamy na nasze stoisko i pokażemy, jak to wygląda, dobra?
Jak Beatrycze po piekle, po piekle swojego Dante.
No, no to, to chodźmy. Zacznijmy od, zacznijmy od tej, od tej strony, zobaczcie.
Ono, ono. Słuchajcie, linia Pro, znamy klas- skrzynki klasyczne, znamy moduły polegające na karcie, toolboxie, technicianie, ale coś, co jest szczególną tutaj petardą, która eksploduje po prostu w naszych rękach, to są szuflady, szuflady, proszę Państwa.
Teraz widzicie, nie trzeba robić print screenów, zobaczcie. Widzicie tą nowość? W szufladach.
Szuflady i tutaj co bardziej wnikliwi, oczywiście szuflady trzy niskie, ale też coś, co jest naturalnym dopełnieniem, szuflada podwójna, już ponad dziesięć centymetrów w środku. Oczywiście opcjonalne przegrody, pewnie i kubełki, to wszystko już jest yy, <clears throat> w przygotowaniu i na finale, ale jeszcze nie odjeżdżaj, tak? Jako smaczek i coś specjalnego dla Was, za to, że jesteście z nami. Też jak zauważyliście, do tej pory w linii Pro był tylko kart. Fantastyczny kart. Fantastyczny kart, ale szuflady, naturalne środowisko dla szuflad.
No ja w ogóle od początku to miałem na myśli, że mamy platformę.
Popatrzcie, popatrzcie.
O, to jest wydruk oczywiście.
To jest wydruk, ale już jest na maszynach. Świetna platforma, zgrabna, z możliwością montażu dodatkowych pasów, solidne konektory, kółka obrotowe. Także śledźcie, co się będzie działo, ale się dzieje naprawdę wiele.
A to okrągłe jest pod wiaderko, żeby się nie przesuwało.
A teraz, słuchajcie, pamiętacie, kiedyś taki odcinek, że Marek Urbański powiedział, że u nas to już są doktoraty, tak? Także słuchajcie, zamiast czytać te książki doktorackie, to zrobiliśmy to. Danusia, opowiedz Kubrikomaniaczkom, o co kaman.
A co tutaj mamy?
Tomek łapie?
Tomek łapie. Mamy tutaj konfigurator, czyli jeśli mam pomysł, jak chcę zbudować zestaw, przychodzę i go konfiguruję w prosty sposób.
Pokaż, Tomek, pokaż, pokaż.
Proszę, co wybieramy?
Pro, pro.
Kart, one.
Tak, Na trzy metry.
Ja wiem. trzysta pięćdziesiąt.
Dwusetka profil.
No i organizerek na koniec.
Organizer X L. A na górę kosz.
Dla lat. Odwrotnie. A jak właśnie ściągnąć kosz teraz, żeby tylko sam kosz?
Proszę, ściągamy.
O, to jeszcze odwrotnie. Najpierw kosz, a na koniec organizer.
Kosz.
I pięknie wygląda.
I mamy to.
Cześć. Nie jest lekko, powiem wam, nie jest lekko. Masa ludzi, masa po prostu ludzi. A ja nie mogę mówić. Kiedyś wam o tym opowiem, dlaczego nie mogę, nie mogę mówić, nie mogę zbyt dużo mówić. Ale mamy pewną receptę. Otóż ten ścisk zakładamy konkurencji, wiecie gdzie.
Not really.
A potem wystarczy tylko dokręcić. I tak sobie dajemy radę.
Znacie nowego karta, wiecie o tym, że mamy, wprowadziliśmy tutaj inserty, które wyglądają nie tylko ładnie, ale przede wszystkim czemuś służą. I to jest ewidentny nowy trend, o którym wspominałem, coś, co zmienia dotychczasowe e, korzystanie ze skrzynek, to znaczy pozwala na kustomizację. Na razie posiłkujemy się pomysłami od Was, tak? Często wykonanymi w sposób jakiś chałupniczy e, e, i tak dalej.
Taki domowy.
Natomiast szukamy kierunku zarówno we współpracy z Wami na grupie i na YouTubie, ale też teraz od klientów słuchamy, jakie najlepsze akcesoria można przygotować. A to jest tylko najprostsza próbka. Myślę, że warto wykonać mały <clears throat> trawers, Tomku. Chodźmy tutaj, chodźmy. Odwieczny problem, poziomica. Popatrzcie, <clears throat> mamy system uchwytów. Łatwy montaż. Tak, montujemy sobie dwa elementy. Jak nam przeszkadzają, bo jest gdzieś wąsko, możemy się ich bardzo szybko pozbyć, możemy zmienić na inne. I w ten sposób znika problem poziomicy. Tak? Mamy poziomicę, która jest sztywno przymocowana. Fantazja w zasadzie tutaj i pomysły są nieograniczone. Popatrzcie, <clears throat> podobna sytuacja z przodu, tak? Jest przygotowany jakiś tutaj zestaw, można tak powiedzieć, ładowarek, taka przedłużacz, rozdzielnia. Również demontaż jest bajecznie prosty. Mogę zabierać, pobierać ze sobą takie elementy.
W zależności od tego, co potrzebuję na konkretnej pracy. I słuchajcie, coś, co jest absolutną petardą. Tutaj jeszcze raz pozdrawiamy Struganego, który po prostu tak wystrugał, że ta część stoiska jest już chyba wytarta wykładzina dookoła. Popatrzcie na tą kosmiczną stację roboczą. Co tutaj się wydarzyło, tak? Co tutaj się wydarzyło? Słuchajcie, jest bardzo wygodny blat roboczy, ale to nie, nie wszystko, tak? <clears throat> Udało się znaleźć, a przy okazji wypoziomować całość i zmieścić fantastyczny organizer. <clears throat> To wszystko jest oczywiście jak od struganego, jakościowo wykonane. Po prostu klika.
No i słuchaj, Piotr, pamiętasz, o czym żeśmy rozmawiali ostatnio?
Tak, żeby wykorzystać wszystkie nasze skrzynki, a żeby sobie urządzić tutaj i siedziska, i takie, e, takie stoliki.
Tak, ale słuchajcie, zaraz wam Tomek pociągnie po tym kamerą i wyobraziliśmy sobie, że wszystko, na czym siedzimy, zrobiliśmy sobie specjalnie takie pufy na... No bo zobaczcie, Tomek, pociągnij. Całe stoisko jest zrobione e, właściwie z naszych wyrobów, nie? Jest, e, zobaczcie, e, stoliki są z adapterów, siedziska są z adapterów, tylko zrobiona na, na pufę.
Siedziska z adapterów. Siedzimy na trzysta pięćdziesiątkach, a stoliki mamy z trzysta pięćdziesiątek i dwusetek.
Ale mogą być wyższe, niższe. Zobaczcie, tam są wyższe, tam są takie barowe skrzynie, no bo jest ich więcej.
No tam mamy takie barowe.
I teraz posłuchajcie, po targach robimy tak, robimy mega konkursik i na tym konkursiku co rozdajemy?
No, <laughs> meble biurowe.
A dlaczego?
<laughs> Bo są z Qbricka.
Bo dupa ważna rzecz, tak?
O, bardzo ważne.
<laughs> Muhammad, e, hello, cześć, Muhammad jest z Egiptu, Muhammad.
Yes, nice to meet you. Nice to meet
Nice to meet you.
Yes, this is our...
you. Qbrick uh, is one of uh, one of the best uh, uh, storage uh, toolboxes. We bought uh, shipment last year. Very good sales, very good uh, uh, feedback from our customers. We hope to see new models and more interesting products. Thank you.
Słuchajcie, prawda jest taka, że Muhammad dostał grube whisky, żeby mówić miłe rzeczy o nas. Ale prawda też jest taka, Agnieszka mówi Muhammad, że w piramidach, po tej ścieżce, co się dochodzi do piramid, wszyscy stoją z Qbrickiem i mówią Qbrick, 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 to nie?
Tak, tak.
Yeah. Thank you.
Tak, Egipt jest bardzo zadowolony z Qbricka.
No, thank you. Teoria powstała nowa. E, tutaj jest pan z Niemiec. E, Entschuldigung. E, nowa, nowa teoria jest taka. Ein Mädchen, ein Problem. A viele Mädchen?
Kein Problem.
Kein Problem. Viele Mädchen, kein Problem. Taka jest teoria. Na targach w Qbrick.
Dla bardziej ambitnych spokojnie można też zamontować, jak widzicie, e, niewielką ukośnicę, tak? Mamy wygodny blat. Skrzynki są z uszczelkami, są z I P sześćdziesiąt sześć, więc nie straszna jest nam trocina e, i kurz.
Ale zobacz, Bartek, można też zamontować sobie fajne siedzisko.
To jest wersja deluxe na targi.
Deluxe, deluxe na targi.
E, słuchajcie, wszyscy spracowani ludzie, którzy też uczestniczyli tutaj, co jest zabawne w ogóle i bardzo istotne, jak przechodziliśmy przez halę ekipy, które budowały te fantastyczne stoiska, większość z nich posiadała Qbricka, to byli Polacy i w ogóle musieliśmy po prostu spędzać połowę czasu na budowie, na dyskusję, na tłumaczenie, na przyjmowanie często sensownych uwag, ale też zachwytów.
I zobaczcie, na qbrickach e, kładziemy butelki, na qbrickach piszemy zamówienia, na qbrickach siedzimy i na qbrickach mamy narzędzia.
Słuchajcie, bez przesady, jest to naprawdę najciekawsze stoisko, z daleka przyciąga uwagę, jest czerwone, ale ilość produktów, która się tutaj pojawiła, myślę, że przygotowaliśmy w ogóle specjalną mapę, to o czym mówiliśmy już wcześniej, żeby ktoś się po prostu nie zgubił, tak?
No, no, no. A te siedzenia, słuchajcie, to, to siedzenie tapicerowane to nie jest w stałej ofercie. <laughs> To jest element naszego, yy, tak, naszego targowego wyposażenia.
Wyposażenia targowego.
I tutaj podejrzewam, że Tomek zjechał w dół. Patrzcie, kolejna nowość. Mamy uchwyty takie. To jest do Łana, to jest do tu i mamy jeszcze do Pro.
Słuchajcie, gruba kwestia, tak? Do tej pory kosze były absolutnym bestsellerem. Edukowaliśmy, ale i tak byli sprytniejsi nasi użytkownicy, bo znaleźli jeszcze milion zastosowań, które, na które nie wpadliśmy. Ale to były kosze, tak? Trzeba było dwoma rękami to nieść. Natomiast przez tą nadstawkę, którą tutaj widzicie, zdejmowaną, solidną, stabilną, robi nam się po prostu rasowe nosidło, tak? Rasowe nosidło za niewielkie pieniądze, bo nie są to tematy, które <clears throat> kosztują w setkach złotych, tylko to naprawdę będzie tuning, który myślę, że wywróci system. To nosidło jest najmniejsze, e, następne w kolejce jest nosidło od tu, no i oczywiście nasz bestseller kosz od Łana.
Oczywiście one pasują też na resztę, resztę skrzyni. Jakby ktoś, ktoś miał taką yy, inwencję, żeby to użyć.
Panowie, proponuję, zakończmy dzisiaj odcinek. E, zrobiliśmy jakby ten odcinek po to, żebyście jakby poczuli tą atmosferę z nami. Widzicie, cały czas w tle są klienci z całego świata, to są...
Słuchajcie, a to, jest, to są wczesne godziny, tak? Na innych stoiskach ludzie teraz kończą odkurzać, tak?
Tak, jest pół do dziesiątej.
E, poczujcie tą atmosferę. E, każdego dnia osiem dziewięć godzin siedzimy tu o suchym pysku.
O suchym.
No prawie, nie przesadzajcie, tak?
E,
Słuchajcie, jest masa pomysłów, masa zainteresowania. Jak mówię, wielu, wielu użytkowników, którzy tutaj przychodzą, albo nowych klientów, którzy po raz pierwszy z racji na przerwę nas widzą, no nie wierzą do końca, myślą, że to jest jakaś kooperacja wielu firm, być może jesteśmy jakimś brandem, nie wiem, z Chin, trochę może z Izraela. Okazuje się, że w Polsce i tylko w Polsce powstała taka liczba po prostu super albo i zajebistych produktów.
Kochani, qbrick, skrzynie narzędziowe w Polsce i, na, i za granicą, na Facebooku, nasza grupa, tam naprawdę przybywa nas pięćdziesiąt osób każdego dnia, jest super, się rozwija.
To naturalnie, naturalnie.
Sami ludzie komentują, sami wstawiają posty, nie trzeba was w ogóle pobudzać, sami to robicie, cały czas to się miesza, kłócicie się, komentujecie i tak dalej, to jest super, bo to znaczy, że ta strona żyje.
Żyjesz, to jest żywe.
YouTube, qbrick Studio, zapraszamy was co dwa tygodnie w piątki, mamy taki pełny odcinek o produktach, ale w międzyczasie oczywiście jakieś informacje na bieżąco wam wrzucamy,
Mhm.
Jesteśmy w stałej komunikacji, domagacie się tych informacji od nas, także my tu już tak, nie tyle nasza inicjatywa, co e, wasze wymagania i potrzeby są tutaj głównym arbitrem.
żeby
Czujcie się jak w qbrick Studio albo po prostu na stoisku Qbrick.
jak u siebie, jak u siebie, jak u siebie na targach.
Jak u siebie w garażu. <laughs>
Trzymajcie się, cześć!
Trzymajcie się. Hej. Targi to jest tumult, to jest wojna, natomiast myślę, że na tym etapie wychodzimy z tego starcia zwycięsko. E, masa problemów, budowa stoiska, e, żeby pokazać to wszystko, ten cały potencjał, e, naprawdę musieliśmy się spiąć. Ale myślę, że tendencja, i patrzę po minach wszystkich handlowców, po ilości kontaktów, e, bardzo się dzieje, także e, doceniamy naszą polską publiczność, ale myślę, że widoki dla marki są wyśmienite. Trzymajcie się.